dziewiętnastego stycznia, niedziela, analiza weekendowa, rynek indeks, właściwie spółki z indeksu WIG dwadzieścia. Tu tradycja to K G H M na dobry początek. Jak widzimy, kolejna biała świeca, cały czas jesteśmy jeszcze tutaj we wzroście, który, który no, wydaje się być czymś dogasającym. Mamy tutaj wyraźny spadek obrotów. No i, i, i tutaj szeroką, bo szeroką na, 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 na parę złotych, ale, ale można by powiedzieć taką jedną wielką strefę oporu wynikającą z różnych, z różnych, nazwijmy to, elementów. I strefa, i overbalance, i tutaj strefa szczytowa to są poziomy, które, które, które no w tej chwili będą stanowić poważne wyzwanie dla akcji K G H M-u. Jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, to widzimy tutaj wyraźnie element, w którym no, jesteśmy też gdzieś blisko, blisko jakiegoś szczytu, ten wyraźny spadek tutaj obrotów na tym wzroście, to wszystko pokazuje, że no, dojście tu w rejony sto pięć jak najbardziej możliwe, ale, ale to raczej, raczej jest już coś, co, co, co powoli zapowiada nam zakończenie, zakończenie tego ruchu, tego ruchu wzrostowego. Kolejna spółka to P K N Orlen. Tu na P K N-ie w tym tygodniu właściwie nic nieznacząca taka malutka szpulka, może troszeczkę wyraźniejszy i większy cień dolny, ale to wszystko zobaczmy na tym małym poziomie, na tym małej zmianie cenowej wygenerowało bardzo, bardzo duży obrót w ciągu tego całego tygodnia. Znacznie większy, aniżeli tutaj nawet na tej świecy spadkowej. No, nie jest to dla mnie elementem, który miałby wskazywać na wzrosty, ba, powiedziałbym przeciwnie, element, który wskazuje na to, że gdzieś po jakimś odrobku mamy kolejną, kolejną dystrybucję e, tych akcji. Teraz jeżeli spojrzymy na wykres tutaj mm, dzienny, no widzimy, że jeszcze nie wybiliśmy tego szczytu. Pytanie teraz, czy wybijemy i będziemy tworzyć nieco większą korektę A B C, czy tutaj na strefie na koronę ten wzrost dobiegł końca, <coughs> przepraszam, i będziemy coś zmieniać. Oczywiście świeca piątkowa nie wskazuje na to, ale no musimy, musimy, że tak powiem, brać mocno pod uwagę to, że po tym spadku oczywiście jest jeszcze możliwość jakiejś kontynuacji tej korekty, chociażby nawet i tu do dziewięćdziesięciu dwóch złotych, ale no w tej chwili trzeba wybić ten poziom i mimo wszystko wydaje się, że to co najmniej na tę chwilę należy postrzegać jako korektę po spadku. Czyli tutaj do wchodzenie w spółkę na jakieś tam nawet lekko średnio, średnie okresy, no moim zdaniem nie jest, nie jest to dobre rozwiązanie. Kolejna spółka to P K O S A. W tym tygodniu znowu też zobaczmy duży obrót tutaj na strefie oporu, tak? Jest czarna szpulka, tu nie ma pinbara, jest niezdecydowanie, ale czarna szpulka, no i pytanie, co teraz dalej? No, tak jak mówię, no obrót większy niż tutaj na dołku, no to mi nie pasuje do, do, do tych elementów, ale oczywiście różne zjawiska mają mieć miejsce, mogą mieć miejsce. No mamy na razie strefę na koronę, mamy wyraźne zatrzymanie, mamy niepewność. Zobaczmy, jak to wygląda na wykresie dziennym. No mamy odpadnięcie i teraz w piątek próba dojście tutaj do strefy i również odpadnięcie, taki, taki górny cień się zastosował. Pytanie, wybicie tego cienia moim zdaniem byłoby sygnałem do tego, że rynek będzie podążał tutaj w kierunku sto dziewięć sto dziesięć. Natomiast jeżeli teraz wybijemy już ten dołek, no to, to moim zdaniem jesteśmy po jakiejś korekcie i jedziemy na nowe, na nowe dołki. Kolejna spółka to P K O B P. Zobaczmy znowu wykreowany duży obrót, tak jak tutaj na tym wzroście i na tym cieniu obrót, na tym teraz znowu też duży obrót. No to wszystko pokazuje, że tutaj ta wybita strefa no nie jest taką chętną strefą do tego, aby została ponownie wybita, w tym razem w drugą stronę. Ona raczej będzie stanowiła opór, który, który no myślę, że docelowo wygeneruje nam kolejny ruch spadkowy. Patrząc tutaj na sygnał, na, na wykres dzienny, no to mamy tutaj na razie wyjście. Jest tutaj delikatne naruszenie tego szczytu, czyli, czyli spa-, ruch wzrostowy, spadek i teraz ruch wzrostowy, ale rynek cofnął i teraz znowu próba wyjścia, strefa tutaj, ta strefa taka, no jak ja to zawsze próbuję nazwać, może tu w tym wypadku nie jest to dobre określenie na koronę, ale tego szczytu zatrzymanie i odbicie. No jeżeli rynek będzie wybijał ten dołek, no to najprawdopodobniej e, będziemy już świadkami rozpoczęcia nowego, nowego spadku. Natomiast jeżeli ten dołek się utrzyma, a wybijemy szczyt tego pinbara, autentycznie go wybijemy w cenach zamknięcia, no to najprawdopodobniej czeka nas pójście w kierunku trzydzieści sześć, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt tutaj tej strefy, czy nawet tutaj wyżej trzydzieści siedem pięćdziesiąt. Ale obecnie, no tak jak powiedziałem już, wydaje się, wydaje się, że jesteśmy, jesteśmy gdzieś tutaj, no, w takiej sytuacji, której trudno spodziewać się silnych wzrostów, a łatwiej spodziewać się właśnie silniejszego, silniejszego spadku. I na koniec P Z U, które chyba jest z tych finansowych spółek, które my tu obrabiamy, najmocniejsze. Mamy wyraźną znowu kolejną białą świecę. Tutaj zobaczmy wzrost obrotów na każdej kolejnej świecy. To sugerowałoby, że rynek będzie chciał iść dalej do góry. Tym niemniej jednak yy, widzimy, że znajdujemy się tuż pod strefą tutaj oporu, a jest, jesteśmy w tej chwili na poziomie tego, jak gdyby tutaj nazwijmy, overbalansu w tym swingu spadkowym.
Więc spójrzmy na wykres dzienny. No i na wykresie dziennym widzimy, że po tym, co mieliśmy jako impuls, ukształtowała się jakaś korekta pędząca, w związku z tym rynek powinien iść tu w okolice czterdzieści dwa i pół, czterdzieści trzy złote, gdzie mamy pewien układ geometryczny, mamy również yy, wydłużenie sto sześćdziesiąt jeden tej pierwszej tutaj, tego pierwszego swingu wzrostowego, po tej korekcie sto sześćdziesiąt jeden też tutaj wypada. Mamy silną strefę oporu, czyli tutaj jeszcze dojście tak, ale tutaj już może być problem, żeby iść dalej i żeby to wybijać. Podsumowując nasze spółki, no każda z nich ma jeszcze jakieś tam, powiedzmy sobie, możliwości pójścia do góry, bo nawet K G H M, który, który, który no, pokazuje nam silne opory, ma jeszcze miejsce. Ma również P K N, jeśli zrobi ten mały ruch i wybije ten poprzedni szczyt. Ma również właśnie i P K O B P, które no, jest raczej słabe, ale gdyby inwestorzy wzięli się w garść i trochę go podbili, wybijając strefę i szczyt, mogło być do góry. Czyli to nie jest tak, że padły już definitywne sygnały sprzedaży. Jeszcze ten dalszy wzrost jest możliwy, ale to wszystko raczej wskazuje na coś, co się wykańcza. Na coś, co się wykańcza i tutaj no, no, w każdej chwili pamiętajmy jeszcze o tym, co ma, co jest w Stanach, więc tutaj no, nie jest to chyba, znaczy na pewno nie jest to dobry moment do jakichś, nazwijmy, zakupów średnio i długoterminowych.